Nie wiem, czy wszyscy są ostrzy.
<laughs>
Cia! Ostrzy! Siema, siema, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, szerujcie.
No, tego nie zaczynamy.
No właśnie.
Cześć, jesteśmy Hyperverse i robimy właśnie filmik z Avengersów, coś w tym stylu.
Dobra.
Taki pierwszy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pozdrawiamy wszystkich hejterów.
Powinna lecieć muzyka z kantyny.
Tu, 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 tu.
Siema, siema. My jesteśmy Hyperverse, a to jest recenzja Endgame. Lecimy.
Yeah!
If we do this, we'd be going in short-handed.
Yeah, you mean because it killed all our friends?
We owe this to everyone who's not in this room to try.
Po mojej lewej mamy...
A,
Po mojej lewej mamy...
Blonde Nerd.
Po prawej...
Volsufrick!
A na środku Rego. Recenzja jest bezspoilerowa, więc nie macie się czego obawiać. Kolejne dwie, które się pojawiają w następne dni, są już ze spoilerami, więc na nie trzeba uważać. Lecimy. Co
No,
Może zdejmujemy te maski, się zapocimy w nich.
zdejmujemy?
no.
Bezspoilerowo.
A to nie jest spoiler.
No, kozak. W sensie wszystko było super, muzyka, wszystko w porównaniu do Infinity War. Moim zdaniem nawet lepiej.
Lepiej. Mi się wydaje, że trochę mi się kojarzyło poziomem, jeśli chodzi o montaż i jako obraz, jako doznania bardziej z Czarną Panterą. Jeśli chodzi mi o poziom tego.
Tak. Tak.
No bo jednak na przykład Czarna Pantera a Infinity War była duża różnica.
Mhm.
I ja oglądając Czarną Panterę miałam super doznania, jeśli chodzi o obraz. I tutaj miałam tak samo. Zresztą
Dobra.
Też jest dobre w sumie podejście.
i tak będą hejterzy.
Dobra. Dobra, ja...
Sceny walki były zrealizowane nawet lepiej niż w Infinity War.
No, jest kilka takich momentów, które po prostu wgniatają w fotel.
Tak, takich perełek, takich.
Jest jedna taka walka, o której będziemy mówić, która mi się mega podobała.
W ogóle mam wrażenie, że cały ten film to jest taka właśnie taka perełka, taka...
Taka wisienka.
W ogóle też film trwa 3 godziny, tak? Ale te 3 godziny, szczerze, nie czuć tego, że się siedzi 3 godziny w kinie.
Tak. Mijają. Tak. Ogólnie film był mega. I bardzo polecamy.
Ojej.
Tak, w sensie no, jeśli ktoś faktycznie jara się tym, w sensie jest w tym MCU i ogląda to od początku, to jak najbardziej, w sensie to jest obowiązkowe, żeby pójść do kina.
Strasznie. I uważam, że każdy film wystarczyło chyba zobaczyć raz, bo ja w swoim życiu nie oglądałam ich po kilka razy, tylko po prostu jak wchodziły, to raz oglądałam I poszłam do kina i jakby wszystko zrozumiałam i wszystko załapałam.
Tak. Tak, jeśli... Tak, jeśli znaczy Endgame wydaje mi się, że dla osoby, która pójdzie i w ogóle nie oglądała poprzednich filmów, nawet Infinity War, to jasne, jest to fajne widowisko pod względem walki, nie walki, w ogóle fajnie się to ogląda.
No, produkcji, no.
Aczkolwiek nie są tam przedstawiani bohaterowie, bo my już ich znamy i no nie ma takiej potrzeby ich przedstawiania.
Jestem opinii takiej, że jeśli jesteś zaznajomiony z światem MCU, z postaciami nawet w lekkim stopniu, to oglądanie ich końca przygody jest jeszcze bardziej ekscytujące.
Mhm.
MCU ma swoje fazy, tak? I tu się zakończyła kolejna z nich.
Czuję się po tym filmie, że coś się skończyło.
Mam nadzieję, tak, coś się skończyło, ale też coś się zaczęło. Tak, w sensie to nie jest...
Tak. Chociaż ja bardziej czuję, że się skończyło. <laughs>
Żeby obejrzeć ten film i wynieść z niego prawdziwą naukę, wydaje mi się, że też musimy zaakceptować to, że jednak musimy się jednak pożegnać z czymś, co było przez te wszystkie lata rozwijane. To jeszcze chciałem powiedzieć na temat tego filmu to to, że pierwsi Avengersi w 2012, no to wszyscy wiemy, to było coś, to się udało zrobić, przede wszystkim tych wszystkich bohaterów połączyć. Czas Ultrona też mógł podzielić trochę fanów, nie wszystkim się podobał, ale mimo wszystko to był dobry film.
Był jakiś sens, no, w tym wszystkim, no.
No tak, no i też...
Od początku do końca była to jedna wielka zaplanowana rzecz.
Tak, a Infinity War to już totalnie, totalnie, totalnie dobry film. Wojna bez granic w sumie, bo to po polsku.
<laughs> Mówmy może angielskie tytuły i wszyscy wiedzą, o co chodzi.
Infinity War wszyscy kojarzą, wszyscy kojarzą.
No właśnie.
No na pewno jakby...
Lecz Endgame to już totalnie sprawia, że epickość jest na wyższy szczebel, znacznie
Tak. Tak.
Ja Endgame na pewno chciałabym jeszcze obejrzeć i to
bardziej.
No tak, to chyba tyle, co bez spoilerów można powiedzieć, jakby więcej nie widzę.
kilka razy.
Znaczy, ja bym jeszcze wspomniał w sumie o tych oczekiwaniach na następne filmy z Marvela, bo wydaje mi się, że poprzeczka, skala <laughs> wszystkiego, co jest dobre na temat tego filmu, a jest naprawdę sporo zalet, pokazuje, że przyszłe filmy Marvela będą jeszcze bardziej.
Chyba że jeszcze... Tak, no w ogóle znaczy, jeśli chodzi o przyszłe filmy, no to będziemy mieli tak, no Spidermana, tak?
Będzie.
Później będzie, znaczy nie wiem, czy to jest zapowiedziane, ale słyszałem, że ma być chyba właśnie Black Panther 2, ma być Doctor...
No.
A, też słyszałam, no.
Na pewno, znaczy na pewno moim zdaniem będzie Doctor Strange 2, no bo ten, kto oglądał, ten wie, tak, czemu.
Mhm.
No i niesforni Strażnicy Galaktyki.
No i Strażnicy Galaktyki Volume 3. Coś jeszcze tam było prawdopodobnie zapowiadane, ale nie pamiętam już
Ale co? No.
Ale też jest takie pozostaje wrażenie po całym seansie, że jednak będzie jeszcze coś nowego.
konkretnie.
Coś.